Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Bardzo dawno takiego filmu na moim kanale nie było, bo przychodzę dzisiaj do Was z zawartością edycji kwietniowej pudełka Golden Box. Golden Box to jest box od Beglossy. Ja zdecydowałam się na pakiet trzech boxów. Poprzednią edycję pokazałam Wam po prostu w zbiorczym filmiku w haulu, a dzisiaj taki filmik osobny. Zdecydowałam się w ogóle wejść w tą zabawę z tego względu, że podobała mi się zawartość tego pierwszego pudełka, bo kupiłam ten pakiet już po ujawnieniu pierwszej zawartości. I stwierdziłam, że a co, dawno nie było czegoś takiego innego, zobaczymy, co będą skrywać dwa kolejne pudełeczka. Koszt tej przyjemności subskrypcyjnie to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w pakiecie trzech boksów chyba dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych wyszło za tą przyjemność. Golden Box od Beglossy to pudełko luksusowe i tutaj no nie mogę się oprzeć ochocie powiedzenia Marian, tu jest jakby luksusowo, sprawdźmy, co w tym luksusowym boksie się znajduje. I tutaj mam karteczkę z wypisaną zawartością, na razie do niej nie zaglądam. Tutaj mamy jakiś kod do marki tej, z niej była ostatnio taka maseczka. I tutaj jest kod Beglossy Maj, dwadzieścia procent rabatu do trzydziestego pierwszego maja, gdyby ktoś był zainteresowany, tu Wam pokażę. Dzielmy się tym, co mamy. Powiem wam, że wygląda to dosyć ubogo, ale dobra. Najpierw wyciągnijmy ujawniony produkt, który miał skusić do zakupu tej edycji, czyli miniaturka perfum C Giorgio Armani. I ta miniaturka jest o pojemności, zaraz zobaczymy jakiej, siedem mililitrów. To było dokładnie podane. Koszt tych perfum w pojemności pełnowymiarowej to jest trzydzieści mililitrów, a ja chciałam grzecznie zauważyć, że nie widzę tutaj tuszu do rzęs. Aha, to jest ten tusz, dobra. trzydzieści mililitrów um, kosztuje dwieście osiemdziesiąt sześć złotych. Ja z Giorgio Armani chyba żadnych nigdy perfum nie miałam. No, muszę przyznać, że miniaturka wygląda tak kolekcjonersko i ładnie, tylko pytanie konkursowe, jak to będzie pachniało. Czy powiedzcie, że ona ma atomizer, a nie jest wylewana, ale zapach bardzo ładny. Mm? Oj, bardzo. Tylko ja nie lubię właśnie tych wylewanych. Lecimy dalej. Dalej mamy miniaturkę tuszu do rzęs Giorgio Armani. Tusz nazywa się Eyes to Kill. I my tutaj dostajemy miniaturkę o pojemności dwóch mililitrów, natomiast pełnowymiarowy tusz to pojemność dziesięć mililitrów, a koszt to sto siedemdziesiąt pięć złotych. Ja mam takie doświadczenia dziwne, że te miniaturkowe tusze, nawet najdroższe, mam wrażenie, że są dużo gorsze od tuszy pełnowymiarowych. Nie wiem, czy to ma w ogóle sens, ale powiem Wam, ogląd-, yy, oglądałam, używałam bardzo wiele miniaturek, bardzo drogich tuszy i żadna, absolutnie żadna nie rzuciła mnie na kolana. Ale okej, sprawdzimy. Tak wygląda tusz.
Zobaczymy. Zresztą w ogóle mam takie doświadczenie, że czym droższy tusz, tym na moje rzęsy gorsze. Więc jeśli chodzi o tusz, spoko. Myślę, że na zasadzie znowu przetestowania jak najbardziej. Czy jest luksusowo? Ociera się. Dalej mamy krem marki Clinique i to jest solidna miniatura kremu nawilżającego, bo to jest miniatura o pojemności piętnastu mililitrów. Jest to słoiczek i jest to krem słynny Moisture Surge, siedemdziesiąt dwie godziny. Szybko wchłaniający się, nawilżający krem żel o bogatej formule, który dostarcza skórze idealnego, mm, idealne nawilżenie aż przez siedemdziesiąt dwie godziny, nawet po umyciu twarzy. Wierzę. Skóra zyskuje świeży, jędrny wygląd i zdrowy blask. I ostatnio się wymądrzałam w którymś z filmików, um, wiem w którym nawet, w I Love Boxie, że ja nie biorę niesprawdzonych kosmetyków na wakacje, zazwyczaj nie biorę miniaturek. Natomiast tutaj no aż się prosi, żeby przetestować ten krem przed wakacyjnym wyjazdem i faktycznie sobie przygarnąć taką miniaturkę na wyjazd. Także na pewno tak uczynię. Ja szczerze mówiąc fanką marki Clinique nie jestem, um, ale myślę, że czemu by nie. To jest chyba, jeżeli dobrze kojarzę, najwyżej mnie poprawcie, to to jest chyba taki kultowy dosyć kosmetyk, nie licząc Dramatically Different Moisturizer, lotion, tudzież inną gel, cream i Bóg wie co tam jeszcze. Dobra, lecimy dalej. Tu jest coś, co mnie interesuje bardzo. Mamy coś potencjalnie interesującego i jest to stuprocentowy naturalny peeling um, miodowy ryż. I marka się nazywa Bavbe? Bavbi? Marki nie znam, ale jestem na etapie poszukiwania peelingu i powiem Wam, do tego stopnia jestem na etapie poszukiwania peelingu, właśnie, ale czy to jest peeling do twarzy? Jestem w takiej desperacji, żeby znaleźć dobry peeling, że uznam, że okej, niech on kosztuje nawet stówę, ale niech po prostu będzie dobrym peelingiem. Więc bardzo fajnie, bo ten akurat <laughs> kosztuje dziewięćdziesiąt osiem złotych za sto siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli dosyć duża pojemność, więc sprawdzimy, jak on działa. Mówię, mam nadzieję, że on jest do twarzy i przeczytajmy. Peeling ryżowy pobudza skórę i przyczynia się do jej regeneracji. Zawarte w nim składniki to w stu procentach naturalna kompozycja o właściwościach wygładzających, poprawiających elastyczność oraz zwiększająca ukrwienie skóry, co w znacznej mierze przyczynia się do jej odmłodzenia. Okej, dobra. Ja sobie zaraz wygoogluję, czy to jest na pewno peeling do twarzy, choć tak by wychodziło. Marki nie znam totalnie. Gramatura tegoż produktu jest tajemnicą, bo nie jest ona nigdzie tutaj podana. Zobaczymy. Dobra, otwórzmy go od razu. Hmm, pachnie dziwnie. Bardzo tak, powiedziałabym, chyba ziołowo.
Wygląda trochę jak taka, jak taki mus do jedzenia dla dzieci. Oraz mamy drugi taki sam słoiczek właśnie z peelingiem, nie, to jest ewidentnie z peelingiem kawowym. Ta sama cena za sto osiemdziesiąt pięć mililitrów. Naturalny kawowy peeling do ciała. Okej, czyli ten jest do twarzy, ten jest do ciała. To już się wyjaśniła zagadka. Usuwa zanieczyszczenia oraz obumarłe komórki naskórka, regenerując go, odżywiając i wygładzając. Wyszukane składniki, z których powstał, są w stu procentach pochodzenia naturalnego, a ich właściwości korzystnie wpływają na kondycję oraz wygląd Twojej skóry. Ciekawe, czy jego nie można też używać na dobrą sprawę do twarzy. I ostatni produkt z tego boksa to produkt pełnowymiarowy właśnie tej marki, na którą mieliśmy rabat i tak jak powiedziałam, w ostatnim pudełku również był produkt pełnowymiarowy tej samej marki. I to była taka maseczka, maseczka jest spoko, można ją stosować na dwa różne sposoby. Używałam i jest ok, a tym razem mamy regenerujący krem do twarzy na noc. Um, I to jest koszt siedemdziesiąt dziewięć złotych za pięćdziesiąt mililitrów. Krem odżywczy do wieczornej pielęgnacji twarzy i szyi, szyi zawiera ekstrakty z owsa, winogron, nagietka i rumianku oraz wzmacniające olejki z pestek moreli i wiesiołka, które wspomagają naturalne procesy naprawcze. I produkt należy zużyć do września dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli czasu na zużycie dla kogoś, kto ma narnię kosmetyczną, nie jest zbyt wiele. Ustalmy sobie szczerze. Diamenty Beauty dwa tysiące dziewiętnaście. To mnie zawsze najbardziej bawi. Jeszcze rok się nie skończył, a już jest przyznana nagroda za produkt roku. I tak się prezentuje tubka. I to był, słuchajcie, ostatni produkt z tego boksa. Jeśli chodzi o ten krem, to powiem tak. Ja teraz używam kremu, nie mam go pod ręką, bo go spakowałam na wyjazd, ze Swiss Pure, który mnie totalnie zauroczył. Na upartego mam dużo kremów na noc w kolejce. Generalnie kremy na dzień i na noc to nie są produkty, z których ja się cieszę z, w boksach, bo to są produkty, które się najdłużej zużywa, to są produkty bardzo moim zdaniem indywidualne i no tak już mam. Dużo bardziej wolę właśnie jakieś peelingi, maseczki, tego rodzaju bajery, szmajery. Także powiem prawdę, że z tego kremu jestem najmniej zdecydowanie zadowolona, ale, ale yy, ponieważ tego Swiss Pura skończę pewnie stosunkowo szybko, bo tak jak wspominałam choćby w ulubieńcach, ja go nakładam tonę na twarz, bo traktuję go jako taką maskę nawilżającą. Teraz też go biorę na wyjazd jako krem do twarzy na dzień, z tego względu, że Wam coraz bardziej, mimo że nagrałam ulubieńców z kremem, z kremem Merci Glow, to coraz bardziej mnie ten, mam jakoś, za dużo go biorę i coraz bardziej mnie on irytuje, że mi waży te, te podkłady, ale ja to zaznaczałam w tych ulubieńcach.
Więc pewnie mówię, tamten krem skończy się ekspresowo, więc może jak go skończę, faktycznie przerzucę się na ten, skoro on ma tak krótką jakby datę ważności, bo pozostałe, które mam, to są, to jest pielęgnacja koreańska, ona jest, wiecie, tak zakonserwowana, że tam data ważności to jest temat w ogóle nieistniejący, więc może tak też uczynię. Nie policzę wartości tego boksa, ponieważ nie znam pojemności tych dwóch słoiczków. Zresztą to by się totalnie mijało z celem, z tego względu, że ta miniaturka tuszu, no to to jest raczej rzecz taka dodawana do zakupów, więc no trudno byłoby to wyliczyć. Ja już od tego odeszłam, powiem Wam, kiedyś się w to bawiłam, ale w sumie teraz to jest pozbawione jakiegokolwiek sensu. Chciałabym jeszcze tylko sprawdzić ten, ten peeling. Słuchajcie, co ciekawe, ten peeling z miodem my również stosować pod oczy? Korzystnie wpłynie na redukcję ciemnych sińców pod oczami. Boże, nigdy się tak wysoko nie peelinguję. Zaczyna mnie to przerażać. Słuchajcie, opis tego kawowego jest identyczny, czyli to jest jeden i drugi peeling można spokojnie um, stosować na twarz. Też ma redukować ciemne sińce pod oczami. Magia. No więc jakbym miała podsumować, to wydaje mi się, że poprzednia edycja była znacznie, znacznie fajniejsza. Perfumy, zapach mi się podoba, lubię takie miniaturki, choć nie lubię, jak są wylewane, a nie psik psik, ale dam radę, zapach bardzo ładny, więc zdecydowanie fajny. No i to już jest faktycznie rzecz, którą z przyjemnością sobie na wyjazd zabiorę w postaci miniatury. Tusz do rzęs to taki zupełnie mi niepotrzebny gadżet, pod tym względem, że nie uważam, żeby on miał być jakiś rewelacyjny, ale zaraz go odkręcę, zobaczymy szczotę. No, szczota jest włochata, ale dobra, damy mu szansę, sprawdzę, jak będzie się spisywał na zasadzie przetestowania czegoś droższego. Krem z Clinique'a myślę, że właściwie również mi się przyda, przynajmniej jest to miniatura, więc w ostateczności go zużyję również na zasadzie jakiejś maski czy czegoś w tym stylu, czyli nałożę grubą warstwę, skoro nawilża siedemdziesiąt dwie godziny nawet po zmyciu, po umyciu twarzy, no to wiecie. Także właściwie myślę, że, że okej, choć tutaj ta moja radość jest taka dosyć umiarkowana. Najbardziej zadowolona jestem z tych peelingów, bo tak jak mówię, te poszukiwania peelingu trwają w najlepsze i powiem Wam, że większość peelingów, um, które przeglądam, są po prostu słabe. A ja lubię, kiedy peeling jest konkretnie ostry. Niestety mój ukochany peeling ze Skin Fooda został wycofany. Um, I właśnie szukam czegoś innego, więc bardzo się cieszę. Po pierwsze dlatego, że będę mogła przetestować te dwa. Po drugie dlatego, że to opóźni mój zakup, czyli czytaj wydanie kasy na peeling. Więc zdecydowanie na plus. Marki totalnie nie znam, nie przeszkadza mi, że to są dwa peelingi, z tego względu, że tutaj na karteczce zostało to tak ugrane, że ten jest do twarzy, ten jest do ciała. W rzeczywistości one są do wyboru, do koloru i do twarzy, i do ciała, więc jeżeli komuś nie pasuje fakt peelingu do twarzy, no to może zużyć je do ciała, tak. Bardzo odkrywcze. Mm. Więc z tych dwóch produktów naprawdę jestem zadowolona, choć nie podoba mi się, że nie jest podana gramatura.
No i ten krem, tak jak mówiłam, regeneracyjny na noc, z tego najmniej jestem zadowolona, ale też jest to produkt, który się u mnie nie zmarnuje, przetestuję go, ta maseczka jest spoko, więc może i ten krem będzie fajny. Szczególnie, że mm, tak jak mówiłam, właściwie niedługo będę teoretycznie tego kremu na noc poszukiwać, przynajmniej w mojej Narni, niekoniecznie w sklepach. Szału nie ma, że ta poprzednia edycja była zdecydowanie lepsza. Czekam tradycyjnie na Wasze komentarze. Czy kupujecie um, tego Golden Boxa? Czy weszłyście w subskrypcję? Jak Wam w ogóle ta zawartość się podoba? Czy Waszym zdaniem jest warta stówy? Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Nie wiem, jaką w końcu mam koncepcję, czy dzisiaj jest środa, czy dzisiaj jest piątek. Jeżeli jest środa, to gorąco Was zapraszam w piątek, trzeciego maja na test makijaż drogeryjny. A jeżeli dzisiaj jest piątek, to mam nadzieję, że już ten makijaż oglądaliście. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, buziaki, pa, pa. Zobaczyć, czy w tej skówce jest psik psik. Tylko nie wylej na siebie tych perfum, byłabym bardzo zobowiązana. Dajcie mi znać, jeżeli wiecie, czy tam jest ten atomizer, czy nie. Zaraz skończę całymi wylanymi perfumami. Miniaturka tuszu do rzęs Giorgio Armani jest do... Czuję? Się obserwowana. No właśnie. Jest dodawana raczej jako gratis do zakupów i tak dalej. Ustalmy sobie... Bleh. Jeszcze raz. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że majówka Wam upływa.
Jakoś.
Jakoś.